Dzień dobry, Sylwia Garysz, firma Carbohort. Jest dzisiaj z nami niezależny ekspert rolniczy, dr Jerzy Próchnicki. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Panie doktorze, kwasy humusowe. Tyle się teraz o tym mówi. Czym one są? Tak pokrótce, przybliżmy naszym słuchaczom.
Są podstawą żyzności gleby i także dobrego rozwoju roślin. Pamiętajmy o tym, że świat rośliny rozwijał się przez ostatnie 700 milionów lat i praktycznie rośliny młode rosły na martwych częściach poprzednich pokoleń i to się odkładało, z tego powstawała próchnica, która jednocześnie stanowiła nie tylko magazyn wody, ale także magazyn składników odżywczych, no i także źródło substancji, a to są właśnie kwasy humusowe, które stymulowały rozwój młodych roślin.
Czyli możemy powiedzieć, kwasy humusowe to nic innego jak próchnica w glebie.
Żyzność to żyzność gleby, a o żyzności gleby decyduje próchnica. Ale pytanie z mojej strony z kolei, czy źródłem kwasów humusowych może być wyłącznie próchnica, która jest w glebie?
No nie, nie, nie. Źródłem kwasów humusowych jest też masa organiczna, węglowa, z węgla brunatnego, który jeszcze nie jest na tyle starym węglem, gdzie jego proces tej humifikacji możemy trochę odwrócić, jakby do młodszej formy wprowadzić, dzięki czemu uzyskujemy właśnie taką strukturę, jaką mają kwasy humusowe w glebie.
Czyli węgiel brunatny młody, który kiedyś był wcale nie tak dawno, znowuż temu w ujęciu historycznym, tam powiedzmy sobie niecałego miliona lat był próchnicą, się coraz bardziej karbonizował, ale my możemy ten proces odwrócić i uwolnić kwasy humusowe z tej substancji.
Dokładnie tak. Dokładnie tak możemy zrobić i dokładnie tak robimy w naszej firmie.
Okej, a na czym polega ten proces?
No ten proces polega na ługowaniu.
Aha, czyli rozbijamy struktury chemiczne, które już są bardzo mocno zaawansowane, rozdzielamy je na drobniejsze elementy, które są kwasami humusowymi.
Dokładnie, które są kwasami humusowymi. Na domiar złego węgiel brunatny, ten, który stosowany jest do produkcji kwasów humusowych, ma najbliższy stosunek kwasów humusowych, który możemy otrzymać, do właśnie tego właściwego w próchnicy. I to jest tak istotne, bo
Rozumiem, że to jest na domiar złego tych, którzy sprzedają płynną próchnicę, która w ogóle nie pochodzi z próchnicy, ani nawet z węgla brunatnego.
dokładnie, która się w ogóle kwasami humusowymi nie powinna nazywać.
Oczywiście, <laughs> oczywiście.
Chcieliśmy dzisiaj powiedzieć trochę jeszcze na temat jednego z naszych nowych produktów, który jest też kwasem humusowym, ale nie tylko. Oprócz tego, że jest kwasem humusowym o właściwej proporcji, to jest też produktem, który dostarcza nam do gleby 100 kg potasu na tonę zastosowanego produktu. Jest to nowy produkt, który mamy w naszej firmie. Jest to produkt sypki, który się w 100% rozpuszcza we wodzie i jego działaniem jest też stabilizacja i podniesienie pH gleby w bardzo krótkim okresie, od razu po zastosowaniu. I jest to produkt, który warto stosować wiosną.
Tak, ja z tego, jeżeli dobrze rozumiem, to jest to nadal kondycjoner gleby, który po prostu zawiera zwiększoną ilość potasu, który jest dostępny i to szybko dostępny dla roślin.
Oczywiście.
Czyli rozumiem, że to jest głównie dla roślin jarych, wtedy czy posypowo, czy z wymieszaniem z glebą, gdzie młode wschodzące rośliny dostają w szybkim czasie dużą dawkę zarówno potasu, jak i kwasów humusowych, które wspierają rozwój korzeni.
Tak. Jak i kwasów. Dokładnie tak. Więc dzięki temu produktowi będą mogli Państwo i zaopatrzyć rośliny w potas, który jest tak niezbędny do prawidłowego wzrostu, ale również w tak ważne i tak istotne kwasy humusowe. Dlaczego my te kwasy musimy do tej gleby dodawać?
No cóż, no powód jest bardzo prosty. Niestety w ciągu ostatnich 50 lat czy 60 lat polskie gleby straciły sporo ze swojej żyzności. Wtedy było około 2% próchnicy w polskich glebach, dzisiaj jest około 1,6%, tak przynajmniej uważa Instytut Uprawy Gleb i Nawożenia. A no cóż, rolnicy zaczarowani stosowaniem nawozów syntetycznych, bardzo słusznie, zapomnieli w dużej mierze, a w ciągu ostatnich 20 lat już chyba wszyscy o prawidłowym nawożeniu organicznym. Swoją drogą także jest mniej zwierząt, no więc dostępność obornika spadła znacząco, no i nam się obniżyła zawartość próchnicy i żyzność gleb.
I tu właśnie chciałam się zatrzymać, dlatego że ten produkt zastosowany w tonie na hektar jest w stanie wpłynąć nam na ten poziom próchnicy o nawet 0,3%.
Procent. Mhm.
To jest niebywały wynik. Kolejnym produktem, o którym chciałam dzisiaj Państwu <clears throat> powiedzieć i o którym chciałam z naszym ekspertem chwilę podyskutować, to są kwasy humusowe skoncentrowane do oprysków nalistnych. Czy rośliny chłoną kwasy humusowe?
Tak. <laughs> Chłoną. Chłoną zarówno korzeniami, jak i przez tkankę liściową, przez tkanki zielone. Jako ciekawostka, Różne kwasy humusowe mają różne działanie. Kwasy fulwowe, te lżejsze, mają świetne działanie na rozwój korzeni. Kwasy huminowe, te cięższe, dużo cięższe, wnikają bardzo dobrze przez części nadziemne i powiem więcej, zwłaszcza u młodych roślin świetnie stymulują wzrost właśnie młodych liści, tej młodej, całej zielonej tkanki. Karbohumik zawiera, z tego co wiem, przynajmniej słyszałem, 2/3 kwasów huminowych, 1/3 kwasu fulwowego, czyli praktycznie ma optymalny skład, jeżeli chodzi o zastosowanie również nalistne. A jako ciekawostka, kwasy humusowe, wszystkie, są typowymi związkami chelatyzującymi. One wiążą się z jonami metali, a przez to, że mają bardzo łatwość wnikania do tkanek zielonych, łatwo wnikając, wciągają także te jony, które chcemy im podać z nawożenia mikroelementowego.
Jeszcze jedna rzecz.
Proszę.
Pytanie do specjalisty. W jaki sposób wpływamy, stosując kwasy humusowe, na magazynowanie wody w glebie? To taki problem dzisiaj.
Tak. Ale to już nie jest problem tego produktu, tylko raczej problem, który jest rozwiązywany przez ten produkt, czyli przez karbohumik.
Tak.
Karbohumik to też jest produkt uzyskiwany właśnie z ługowania kwasów, czy rozbijania kwasu, rozbijania struktur węgla brunatnego młodego do kwasów humusowych, ale w nieco w innej koncentracji i nie zawiera aż tak dużo potasu. Natomiast ma jedną dużą zaletę. Jest przez bardzo drobną strukturę, łączy się ze strukturami gleby, zarówno mineralnymi, jak i elastymi, tworząc swego rodzaju biologiczną czy też organiczną gąbkę. A ta z kolei gąbka ma ogromną pojemność wodną. Pamiętajmy, że każdy 1% próchnicy albo po prostu substancji organicznej w glebie wiąże 5 razy więcej wody niż sam waży. Kilka dni temu podsumowałem doświadczenia, które sam robiłem tutaj właśnie z tym produktem i z glebą, więc tam, gdzie było tylko pojemnik sam z glebą, z którego woda mogła spokojnie odcieknąć i nie dałem nic oprócz wody, i ten pojemnik z glebą, gdzie wymieszałem go z karbohumikiem i dałem taką samą ilość wody, zatrzymał 2 razy więcej wody niż ten, który nie posiadał tego karbohumiku. Po prostu ten karbohumik zatrzymał tą wodę w miąższości tej badanej próbki. To jest i ta woda, żeby była pełna jasność, ona jest dostępna dla roślin, także jeżeli by tam w tej glebie były rośliny, miałyby tą wodę cały czas do dyspozycji.
Takie problemy, z jakimi dzisiaj boryka się polskie rolnictwo. Problem z wodą, problem z pobieraniem makro- i mikroelementów przez rośliny, problem z zawartością próchnicy, kwasów humusowych w glebie, można rozwiązać, stosując produkty organiczne węglowe. Serdecznie Państwa do tego zachęcamy. Zapraszamy do kontaktu z naszą firmą, odpowiemy na wszystkie pytania, doradzimy.
I poinstruujemy.
A ja dorzucę jeszcze jedno. Pamiętając o tym, co nas czeka, a raczej rolników wszystkich i nas w najbliższych latach, to znaczy do roku 2030, o zobowiązaniach Zielonego Ładu, o strategii od pola do stołu, musimy pamiętać o tym, że nawożenie syntetycznymi nawozami zostanie obligatoryjnie obniżone o 20% w ciągu najbliższych 8 lat. Jeżeli chcemy mieć dużo efektywniejsze nawożenie, musimy oprzeć się na naturalnej żyzności gleby, na żyzności, którą ta gleba posiada albo którą my w niej wytworzymy, nie przez to zastosowanie zwiększonej ilości nawozów mineralnych albo innych środków chemicznych, bo na to już nie ma miejsca, nie ma przestrzeni w Europie, a przez powrót do pewnych bazowych zasad produkcji roślinnej i do możliwie szybkiego wzbogacania gleby w substancję organiczną.
Dziękujemy Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.